Witajcie! Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o łatwych kartach pracy, które możecie wykonać samodzielnie dla najmłodszych dzieci. Zapraszam. Dzieci już od roku bardzo lubią oglądać rzeczywiste obrazy, a także zdjęcia twarzy. I właśnie takie karty przedstawiające zdjęcia twarzy Waszej najbliższej rodziny możecie dla dziecka stworzyć. A więc robimy zdjęcie najlepiej na jasnym tle w formacie 13 na 18 cm. Następnie to parę centymetrów obcinamy i wychodzi nam karta 13 na 13 cm. Najlepiej ją zalaminować, aby zwiększyć jej trwałość i pomoc gotowa. Jeżeli na przykład w rodzinie, w domu macie również jakieś zwierzaki, to możecie zrobić zdjęcie również waszemu zwierzaczkowi. Powiem Wam, że mój synek w wieku 15 miesięcy bardzo takie zdjęcia polubił. Lubił je przeglądać, układać, maszerować z nimi, także jest to naprawdę ciekawa pomoc. Rozszerzeniem do niej będzie stworzenie podpisów i już starsze dzieci będą mogły na przykład uczyć się czytać proste wyrazy i łączyć je z kartami. A innym rozszerzeniem będzie gra memory, czyli wywołujecie wtedy dwie kopie danego zdjęcia i dziecko łączy ze sobą. Innym pomysłem na podobne karty to będzie zrobienie zdjęć twarzy wyrażających różne emocje, na przykład radość, smutek, gniew i wtedy dziecko też próbuje naśladować takie wyrazy twarzy, a potem możemy stworzyć podpisy do nich i również stworzyć memory. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.